Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj znów jest haul zakupowy, ale to tylko dlatego, że e, po prostu nie wiedziałam wcześniej, że trafi nam się takie mała impreza z sąsiadami. No i potrzebowałam po prostu kilka produktów i musiałam niestety jeszcze raz iść do domu. No wiadomo, że nie każdy siedzi przecież cały czas dwadzieścia cztery godziny zamknięty w czterech ścianach, tylko też gdzieś wychodzi albo ktoś do kogoś przychodzi, no i wtedy potrzebujemy troszkę więcej wszystkiego. I już Wam mówię, co kupiłam. Kupiłam dwa razy serek lekki, ale to... E, aha, zakupy są z Kauflandu i trochę z Biedronki. E, ja to jem na śniadanie, także wzięłam sobie dwa, bo nie miałam, ostatni zjadłam. Słuchajcie, wzięłam coś takiego. E, one były po dwa złote chyba, czy po dwa trzydzieści jakoś tak w tej piątnicy. Wzięłam taki sok, on kosztował chyba cztery złote, Fortuny, z kokosem, z jabłkiem, z bananem i, i, i z ananasem. No, no nie wiem, no tu już przecież bez cukru, ale powiem wam, że czy on, czy on mi smakuje? No nie, nie za bardzo, jakoś nie, nie posmakował mi. Chyba że komuś faktycznie komuś innemu posmakuje, no to jest po prostu nie mój smak. Wzięłam jeden tymbak po, brzoskwinia pomarańcza, to potrzebuję do drinka. No bo drinki będą oczywiście, bynajmniej ja piję drinki. E, koktajl, e, to jest, słuchajcie, to jest z Kauflandu. Pierwszy raz widziałam szybę w, w puszce. Ona kosztowała osiem złotych. Wzięłam do spróbowania dla Bartka, bo on lubi szybę w tych saszetkach. No może Tom też polubi, zobaczymy. Pierwszy raz widzę i pierwszy raz wzięłam. Także zobaczymy. Drugi raz wzięłam w Biedronce, słuchajcie, morszczuka wędzonego. Wiecie, że ja uwielbiam ryby. I wzięłam ostatnio i zjadłam go ze smakiem, oczywiście razem z Majunią, bo Maja też bardzo lubi ryby. I także wzięłam jeszcze raz, on nie był drogi. Nie wiem, ten kosztuje akurat tamten, nie, nie pamiętam ile tamten kosztował, ten kosztuje około niecałe jedenaście złotych. Także wzięłam je, jeszcze te dwa morszczuki, to sobie zjemy. Wzięłam kopytka z Biedronki. Ostatnio brałam kopytka z Kauflandu i były takie dość smaczne. Teraz wzięłam z Biedronki. Nigdy ich nie jadłam z Biedronki, także zobaczymy, jakie te będą w smaku. Później wzięłam, o, wzięłam jabłka, troszkę jabłek, bo zaraz będzie coś na słodko z jabłuszkami. To wzięłam trochę jabłek w Biedronce i wzięłam dwa takie zielone jeszcze jabłuszka w Biedronce. I powiem wam, że te w ogóle nie pachną, a te pachną bardzo ładnie. No zobaczymy, mówię, no dużo nie brałam, tylko tyle.
To wzięłam z Kauflandu, to kosztowało pięć pięćdziesiąt. U, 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 bardzo lubimy almetę, ale ten z chrzanem. Nie wiem, czy wy też, ale my z chrzanem po prostu lubimy. A, i jeszcze coś wam pokażę. W Kauflandzie były takie, nie wiem, czy to... O, doda wysokość, słuchajcie, pokażę rękę może. Dam, da radę może do góry podnieść? Nie, to już jest nie da rady. A, takie pojemniki, słuchajcie. On się tu otwiera, o. A, tu jest tak ścięty, bo można te pojemniki jeden na drugim u, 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 ustawiać. On ma dwadzieścia litrów. Max obciążenie tutaj pisze cztery litru, cztery litry i worki foliowe pasują pięćdziesięciolitrowe. I te pojemniki na... Ja wziąłem pojemnik na papier, bo mi jest potrzebny na papier. Ale można, były różne kolory, ale można oczywiście też było wziąć na szkło, na, na, na naprawdę na różne. Ten ja wziąłem na papier. E, I bardzo mi się, powiem wam, że bardzo fajny taki, taki no naprawdę. I on był w promocji. Normalnie kosztował dwadzieścia pięć złotych, ale z kartą Kauflandu on kosztował piętnaście złotych. Więc myślę, że za piętnaście złotych to, a, to, to naprawdę to nie jest dużo. A akurat tu w kuchni w jednym miejscu mi się fajnie zmieści. Wzięłam chleb tostowy, bo będą tosty robione. Także wzięłam chleb tostowy. Nie, on kosztował niecałe pięć złotych. Kamyczki. Bardzo ja lubię i mój mąż też lubi. Wzięliśmy kamyczki. E, kaszanka to jest z Kauflandu, ona kosztowała sześć złotych. sześć złotych kaszanka, pół kilograma. Powiem wam, że mi, nie wiem, bo to jest ta popularna. Ja jadłam z Krzysia z wątróbką i ta z wątróbką była bardzo fajna i ona pójdzie na grilla najprawdopodobniej. E, schab. Schab był po szesnaście złotych za kilogram w Kauflandzie. To, że on jest troszkę poprzyrastany, dla mnie to nic naprawdę nie szkodzi. Ja to, co powycinam, to pójdzie czy do gulaszu, czy, czy, czy do zupy jakiejś do wrzucenia, a reszty pójdzie po prostu na schabowe. Także wzięłam dwa opakowania. Później tak, prawie sześć złotych już kosztuje chleb w Kauflandzie, ten co zawsze biorę. Wzięłam, niby tutaj mam trochę, by mi wystarczyło, no ale właśnie nie wiem, jak to będzie, ile na tą imprezę może wziąć, czy coś. Dwa razy były jajka w przecenie, były po cztery sześćdziesiąt, więc wzięłam dwa opakowania. Dwa opakowania jajek. Wzięłam jeszcze dwa, dwa razy e, paprykę. Papryka żółta była. Wzięłam po prostu tą, która jest najtańsza, po, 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 po siedem złotych za kilogram. O. Bo tak jak mówię, no coś trzeba będzie tam do jedzenia przyszykować. E, wzięłam dla Bartusia karmę. Dzisiaj ona normalnie kosztuje około dwudziestu pięciu złotych, dwudziestu siedmiu nawet, a dzisiaj była po szesnaście złotych w Kauflandzie, więc wzięłam mu karmę, chociaż tam jeszcze trochę ma, ale mówię, lepiej dać teraz szesnaście niż później ponad dwadzieścia złotych.
Wzięłam dwie pomarańcze. Pomarańcze to też właśnie do, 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 drink, do drinka właśnie dla mnie. Ja lubię tak dużo owoców, soku i kawałek imbiru. Imbir to do herbatki. Imbir kosztował dwadzieścia pięć złotych za kilogram. Za tego dałam dwa złote, bo tu przecież dużo się nie kupuje. A pomarańcze były za siedem złotych za kilogram. Tak. Jeszcze jedno mleko do kawy. Mleko koło, koło niecałe chyba cztery trzydzieści jakoś tak. Śmietanka trzydziestka szóstka do słodkości oczywiście. Chyba dziesięć złotych ona kosztowała. E, kapusta pekińska była i wzięłam malutką, bo to na surówkę, no wiadomo, do grilla czy coś trzeba będzie zrobić. E, pięć złotych za kilogram. To wzięłam to. Wzięłam na dziale e, takie tam e, regionalne, tam akurat był jakiś tam, jest dział z Ukrainy, to wzięłam, słuchajcie, takie papryczki e, pikantne. Nigdy ich nie miałam. E, no zobaczymy, jakie są. Nie miałam nigdy, także do spróbowania wzięłam. Oczywiście z, bier-, z Biedronki przecier, on chyba cztery złote kosztował. E, wzięłam z Krakusa chrzan, ale to już nie chodzi o Krakusa, po prostu chyba miał najlepszy skład y, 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 z tych chrzanów, które, które tam po prostu były. No tak, i ja szukałam właśnie, żeby nie miał y, y, tego, jak to się nazywa, śmietany w środku. Także ten nie miał. No i do tego od razu wzięłam cikro z chrzanem, bo tu jest dla nas po prostu za, za mało chrzanu. Jest po prostu za mało pikantny i zawsze muszę dołożyć. A dlaczego wzięłam z Krakusa? To też nie jest reklama, ja za niego zapłaciłam. Bo miał naj-, były, buraczki miały najładniejszy kolor. Wzięłam truskawki, były chyba nie, tak, po jedenaście złotych pół kilo, to też pójdzie wszystko do drinków, a trochę pójdzie może na ciasto. Tak, wzięłam taki, to chyba było, to chyba z Biedronki wzięliśmy, tak, z Biedronki. E, nie wiem, to chyba siedem złotych kosztowało. Mięsny przysmak, taki. W Kauflandzie też była fajna promocja, że jeżeli weźmie się dwa opakowania malin, to jedno opakowanie malin kosztuje cztery pięćdziesiąt. Za dwa zapłaciłam dziewięć złotych. Także myślę, że też dobra cena. E, dwa złote za natkę pietruszki, bo to też pójdzie pewnie do, do jakiejś e, surówki. No i ser dwadzieścia pięć złotych, bo to pójdzie do tostów. I dwadzieścia pięć złotych salami sera i tu jest chyba kilogram, jak się nie mylę. Kurde, gdzie jest? Nie, patrzcie, osiemset gramów nawet. Też ser poszedł tak w górę. I to by było, słuchajcie, na tyle. Także tyle kupiłam.
I zaraz będę się szykować, zaraz będę szykować właśnie jakieś tam jedzonko, byle nam tylko pogoda dopisała. Także sobie troszkę posiedzimy z sąsiadami i pogadamy. Także jak się Wam haul zakupowy podobał? Ci, co czekają zawsze na haule, to akurat teraz macie haul po haulu. <laughs> No tak, bo zazwyczaj, bo ostatnio dość długo haulów nie było, a teraz macie haul po haulu. Także jak się Wam podobało, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Na pewno będę robić coś słodkiego, słuchajcie. Także w sobotę myślę, że na pewno będzie coś słodkiego i na pewno coś dobrego. Także do zobaczenia, pa pa i miłego dnia Wam życzę.